Emka-Trans zajmuje się wynajmem luksusowych autokarów dla grup turystycznych, generalnie dla całej turystyki. Nasza oferta skierowana jest do tour operatorów, skierowana jest do firm zajmujących się organizacją konferencji oraz dla wszystkich, którzy chcieliby wynająć autokar. Przede wszystkim oferujemy najnowszej klasy tabor. Nasz tabor co roku jest odświeżany. Są to najwyższej klasy autokary marki Mercedes. Mamy też kilka autokarów marki Scania. Wszystkie autokary wyposażone są w klimatyzację, toaletę, DVD, wideo. Posiadają również Wi-Fi. Oprócz wysokiej klasy sprzętu zapewniamy również obsługę na najwyższym poziomie wykwalifikowanych, doświadczonych kierowców, którzy posługują się również językiem angielskim. Więcej informacji na temat naszej firmy możecie Państwo znaleźć na naszej stronie internetowej www.mktrans.eu lub na Facebooku. Emka-Trans zaprasza Państwa do korzystania z naszych usług. Życzymy Państwu wszystkiego najlepszego z okazji nadchodzących świąt.